Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób pakuję się do sauny, jakie rzeczy zabieram i wyjaśnię, dlaczego akurat takie rzeczy i dlaczego w takiej ilości. Zaczynajmy. Pierwsze, co zabieram, jest to chusta hammam. Tutaj mam przygotowane akurat dwie. Jest to chusta z naturalnego materiału, w moim przypadku jest to bawełna. Mam naszykowane dwie, tak jak wspomniałem. Jest wygodna do, do wchodzenia do sauny, ona się tak mocno nie nagrzewa, jakby, jakby była ze sztucznych materiałów. Natomiast jest na tyle duża, sobie zobaczmy, jest na tyle duża, że mogę swobodnie siebie owinąć. Mogę sobie w saunie rozłożyć ją tak, żeby również pod nogami ją mieć. Pierwsza rzecz, już wkładam do torby. Dwie chusty wkładam do torby. Moja torba jest, była do tej pory pusta. Teraz mamy już dwie rzeczy. Kolejną rzeczą, którą, którą zabieram do sauny, jest to ręczniczek pod stopy. Jeśli siadam na drugiej, trzeciej ławce wyższej, to taki mały ręczniczek, on się przydaje. To jest ręczniczek pod stopy, natomiast y, ja bardzo często korzystam z chusty hammam pod stopy, a ten ręczniczek służy mi do wycierania twarzy. Y, I też go pakuję. On jest z tego samego materiału co chusty, jest to też bawełna. Dalej, czapka do sauny. Tu mam akurat kilka egzemplarzy. Biorę, biorę więcej niż jedną, dlatego że ze względu na różne przypadki losowe, że czapka może spaść, spaść po prostu do kałuży i być mokra, co już nieprzyjemnie się nosi. Dlatego też biorę kilka. Te są z jednego materiału, jest to jakiś też rodzaj bawełny, natomiast i one wyglądają w taki sposób, że jeżeli je założymy, to one zakrywają tylko górną część głowy, nie zakrywają uszu. Są, jest jeszcze drugi rodzaj czapki, ja też pakuję. Jest drugi rodzaj czapki, która jest troszeczkę głębsza, więc zakładam sobie, ona jest głębsza, bardziej zakrywa uszy, bardziej głowę. To jest inny rodzaj czapki. Jedna i druga jest dobra. Kolejną rzeczą, którą zabieram do sauny, są to ręczniki różnego rodzaju. One mi służą głównie do tego, aby się wycierać po prysznicu. Jak wychodzę z sauny, z sauny, biorę prysznic letni, później się schładzam. Zazwyczaj to schłodzenie następuje w wodzie. Warto się wytrzeć niż chodzić mokrym. Tych ręczników też biorę kilka. Jeden z nich to jest tak, żeby na bieżąco w saunie korzystać, po saunie, a drugi jest, żeby już na sam koniec wizyty, żeby też się wytrzeć. Awaryjnie ręcznik może nam służyć również do czy to podłożenia pod stopy, czy do owinięcia się, tak jak chustą. Ciach do torby ręczniki.
Ostatnią rzeczą, taką tekstylną nazwijmy to, jest ponczo. Ponczo służy mi do przemieszczania się między saunami, po korytarzach. Zazwyczaj to biorę to ponczo tylko po to, żeby iść do saunarium, iść do saunarium, w którym jest wyjście na zewnątrz. Szczególnie, szczególnie zimą jest przydatne, żeby, żeby po prostu za bardzo nie, nie, też się nie wietrzyć. Akurat idę do saunarium takiego, które nie ma wyjścia na zewnątrz, więc ponczo sobie odłożę poza torbą. Ostatnią rzeczą, o której chciałbym wspomnieć, która się przydaje, to są zwyczajne klapki, które no, po prostu tak jak na basenie. Chodzimy sobie między, między saunami, po korytarzach i również je pakuję do torby. Do tak spakowanej torby zabieram jeszcze, zawsze biorę wodę. Jak, szczególnie jak jadę do saunarium, którego nie znam, nie wiem, czy tam można się, czy tam jest dystrybutor jakiś z wodą, czy są kubeczki i tak dalej. Zawsze biorę butelkę wody. Trzeba się nawadniać między, między seansami. Ostatnia rzecz, o której chciałem wspomnieć, zazwyczaj jeszcze zabieram strój kąpielowy. Głównie po to, żeby sobie popływać w nim, żeby się w nim kąpać, natomiast do sauny w nim nie wchodzimy. Sauna, sauny zazwyczaj są przy basenach, więc to jest idealne, żeby, żeby sobie wziąć. Jak kupujemy bilet na sauny, zazwyczaj wygląda to tak, że musimy też mieć bilet na basen, więc warto mieć ten strój, jeżeli byśmy chcieli sobie popływać. Tak spakowaną torbę zabieram na saunę. Teraz pokażę Ci kilka atrybutów sauna mistrza. Zazwyczaj jak ja się pakuję do wykonywania seansów, zakładam, że taki obiekt nie ma swoich rzeczy, więc biorę praktycznie wszystko, co, co potrzebuję do wykonania seansów. Niektóre rzeczy są opcjonalne, niektóre są konieczne do wykonania seansów, ale lećmy sobie po kolei. Zaczniemy sobie trochę może od ubioru. Pierwsza rzecz to są dodatkowa para butów. Tu akurat są to buty do pływania. Dodatkowa para butów, które służą do tego, aby w saunie się poruszać. Dlatego, że podłoga bardzo często jest dość mocno parząca, szczególnie w okolicach pieca, tam jest dość wysoka temperatura i podłoga może być parząca, wobec czego przydaje, przydaje się taka izolacja. Ja te buty zabieram, w nich wykonuję seanse. Kolejną rzeczą dotyczącą ubioru są spodnie. Tak one wyglądają. Zazwyczaj są to spodnie szerokie w kroku, aby było wygodniej się poruszać w saunie, żeby można było sobie szerszy krok zrobić i tak dalej. W moim przypadku są to spodnie bawełniane.
Oprócz spodni saunamistrzowie noszą również różnego rodzaju kilty. Czasami widuje się, tak jak pokazałem w pierwszej części, widuje się saunamistrzów, którzy wykonują ceremonię w chustach hammam. Też jest to poprawne, jeśli poprawnie zawiążemy, to nie ma ryzyka, że taka chusta nam spadnie. Dobrze, to teraz tyle o ubiorze. Teraz atrybuty takie, powiedzmy, do rozprowadzania powietrza i pierwszym z nich jest ręcznik. W tym przypadku mam tak zwany ręcznik zszyty. On się różni od zwykłego ręcznika tym, przede wszystkim, że jest zszyty. Mam ręcznik, którym mi się naprawdę bardzo dobrze macha, mam ręczniki, którymi mi się gorzej macha i zazwyczaj już jesteśmy obyci z tymi ręcznikami, na których najczęściej ćwiczymy. To jest akurat mój ulubiony. Kolejnym atrybutem jest wachlarz. Są różne rodzaje wachlarzy. Ja akurat zazwyczaj posiadam taki na ceremonię. Wachlarz jak wachlarz. Ja go biorę awaryjnie. Niekoniecznie muszę nim wykonywać ceremonię. Szczególnie w momencie, kiedy, kiedy mam dużo tych ceremonii, wachlarz się przydaje. Jeżeli mam mniej, to, to czasami nawet nie skorzystam z takiego, z tego urządzenia. Teraz przejdźmy do takich rzeczy, które się przydają. Tutaj nie mam jednej, jednej rzeczy, jest to forma do kul, natomiast kulę można tak naprawdę rękoma nawet ulepić awaryjnie. Nie ma to większego znaczenia. znaczenia. Oprócz formy do kul zabieram chochlę. Ja jestem dość mocno przewrażliwiony na punkcie tej chochli z sitkiem, więc ja zawsze mam jeszcze tą drewnianą. Tą drewnianą rozbijam kulę, a tą polewam piec. Chochle, czerpaki do wody, nic szczególnego. Jedną z takich rzeczy dość istotnych jest podstawka pod kulę. Z różnych rzeczy się robi. Ja mam akurat taką, drewniana, cebrzyk. Tutaj mam akurat taki czterolitrowy. W większości saunariów wystarcza, natomiast jeżeli jest to bardzo duża sauna, to, to taki cebrzyk jest dość mały, ale ja myślę, że nawet ja posiadam akurat dwa, zazwyczaj wożę dwa, więc no osiem litrów wody bardzo często jest wystarczające na jeden seans. Głośnik. Zazwyczaj jak widzę głośniki, z jakich saunamistrzowie korzystają, są to J B L. W tym przypadku też mam J B L-a. Sprawdzone, dobrze grają. No więc taki, taki głośnik zabieramy do sauny. Telefon oprócz tego, telefon się przydaje do puszczania muzyki. No i ostatnią rzeczą, którą zabieram ze sobą, są to aromaty. W moim przypadku olejki eteryczne. I w zasadzie to większość saunamistrzów, z tego co wiem, to korzysta z tych olejków, z różnego rodzaju olejków eterycznych. Ja tutaj mam kilka zebranych, oprócz tego jeszcze w samochodzie mam Takie większe pudełko z tymi olejkami. Wszystko, co zabieram ze sobą do sauny, to są rzeczy, które zabieram na wykonywanie ceremonii. W torbie mam rzeczy spakowane, które służą mi do cieszenia się sauną jako uczestnik seansów, czy po prostu do posiedzenia w saunie. I myślę, że na ten odcinek to tyle. Dziękuję Ci za obejrzenie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji i lajka pod tym filmem.